Cześć, witaj, z tej strony Grzesiek, oglądasz kanał Trenuj dla Zdrowia i może przypomnę, że to jest miejsce, gdzie rozmawiamy o mądrym, bezpiecznym i skutecznym treningu, zwłaszcza po czterdziestce i pięćdziesiątce. A dziś mam dla Ciebie coś naprawdę ciekawego, system treningowy, który może totalnie zmienić Twoje podejście do siłowni. Mowa o LANDMINE University, czyli programie stworzonym przez niejakiego Alexa Canelisa, byłego zawodnika futbolu amerykańskiego i trenera przygotowania motorycznego. Zacznijmy od podstaw. Co to w ogóle jest landmine? No to jest taka, po polsku mówiąc, półsztanga, czyli taka specjalna konstrukcja, w której jeden koniec sztangi osadzony jest w uchwycie przy ziemi, a drugi pozostaje wolny. Dzięki temu sztanga porusza się po łuku i to właśnie ten charakterystyczny tor ruchu daje ogromne możliwości treningowe. Taki układ pozwala trenować w sposób bardziej naturalny, trójwymiarowy, czyli z użyciem rotacji, skrętów, przyciągnięć, wypchnięć, dokładnie tak jak porusza się nasze ciało w codziennym życiu. I na tym właśnie oparty jest cały system LANDMINE University. To może jeszcze o twórcy tego systemu, czyli o wcześniej wymienionym Aleksie Canelisie. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to były zawodnik futbolu amerykańskiego, który po zakończeniu kariery sportowej zajął się treningiem przygotowania motorycznego dla młodych sportowców. Wejdźcie sobie na Instagramie na kanał LANDMINE University i zobaczcie te dzieciaki, co one wyprawiają. Są naprawdę niesamowite. No dobra, ale wracając do Alexa Canelisa. Otóż zauważył on jedną rzecz, że wielu zawodników, mimo świetnych wyników siłowych, nie potrafiło dobrze poruszać się dynamicznie. Mieli problemy z rotacją tułowia, kontrolą nad ciałem, a przede wszystkim często łapali kontuzje. Zaczął więc szukać narzędzia, które pozwala trenować siłowo, ale w sposób bardziej funkcjonalny. Tak powstał system oparty na landmine. W LANDMINE University chodzi o połączenie siły, rotacji i stabilizacji. To nie są klasyczne przysiady czy wyciskania. Tu każdy ruch jest dynamiczny, wielopłaszczyznowy. Często angażuje całe ciało i wymaga kontrolowanej pracy koru, czyli mięśni brzucha, pleców, bioder i pośladków. Canellis mówi jasno: rotacja to życie. W codziennym życiu cały czas się skręcamy, sięgamy na bok, obracamy się, zmieniamy kierunki. No a klasyczny trening siłowy często pomija ten aspekt, no i wtedy pojawiają się kontuzje albo jeszcze jakieś inne problemy. A przykłady ćwiczeń, no to właściwie cały czas, kiedy to mówię, pojawiają się przykłady ćwiczeń, często oparte o dwubój olimpijski, nazwy takie jak snatch, takie jak clean, takie jak jerk. Tu są jeszcze push pressy, step pressy i tak dalej, i tak dalej. Tych ćwiczeń jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Można powiedzieć, że no, cały trening możemy zrobić za pomocą Landmine, ale dobra, jest jedno ćwiczenie, którego nie możemy zrobić i to <laughs> też dotyczy na przykład ketli, czyli podciągania na drążku. Podciągania na drążku nie zastąpimy niczym, ale poza tym Landmine jest naprawdę, naprawdę super. No dobrze, ale czy to jest coś dla osób czterdzieści pięćdziesiąt plus? Moim zdaniem to jeden z najlepszych systemów treningowych właśnie dla tej grupy wiekowej. Dlaczego? Bo mamy tutaj bezpieczny tor ruchu. Landmine pozwala na naturalne, łagodne dla stawów ruchy. Nie musisz martwić się o przeciążenie kolan, barków czy kręgosłupa. Aktywuje całe ciało. Wiele ćwiczeń angażuje jednocześnie górę i dół ciała oraz core, czyli dokładnie te struktury, które odpowiadają za naszą sprawność na co dzień. A rotacje równają się mobilność. Ćwiczenia Landmine uczą Cię lepszej kontroli nad ciałem, poprawiają zakres ruchu i zapobiegają sztywności, która często pojawia się po czterdziestce, no a już po pięćdziesiątce to już nawet bardzo często wiem coś o tym. Świetne dla osób z bólami pleców, bo tutaj wzmacniacie mięśnie głębokie, poprawiacie stabilizację, no i można nauczyć ciało pracować efektywnie. Możecie też skalować trudność od bardzo prostych wersji po dynamiczne, zaawansowane kombinacje, no i tak naprawdę to ty wybierasz poziom. I uwaga, uwaga, uwaga. Nie musisz od razu przechodzić na cały system Landmine University. Wystarczy, że dodasz, nie wiem, dwa, trzy, może cztery ćwiczenia Landmine do swojego treningu na początek, zamiast klasycznych, nie wiem, pompek, przysiadów czy wyciskania. W siłowniach coraz częściej są dostępne uchwyty Landmine, a jeśli ćwiczysz w domu, to możesz ustawić koniec sztangi w rogu ściany na przykład lub w narożniku pokoju. No tylko dobrze to zabezpieczyć, nie wiem, jakąś szmatą, ręcznikiem, to tą końcówkę, żeby nie rozwalić sobie ściany. I pamiętaj, zacznij od prostych wersji spokojnie, z kontrolą ruchu. Tu nie chodzi o pompowanie, tylko o jakość ruchu i czucie ciała. Uczciwie, system Landmine nie jest dla każdego. Jeśli masz poważne problemy z równowagą, bardzo ograniczoną mobilność lub dopiero zaczynasz przygodę z siłownią, lepiej zacznij od podstawowego treningu funkcjonalnego. No, chociaż w sumie nawet wtedy proste wersje ćwiczeń Landmine też właściwie mogą być świetnym uzupełnieniem Twojego treningu, więc właściwie cofam to, co powiedziałem <laughs> przed chwilą. Landmine jest dla wszystkich. Podsumowując, system Landmine University to świetna propozycja dla każdego, kto chce trenować mądrze, funkcjonalnie i bezpiecznie, szczególnie po czterdziestce i pięćdziesiątce.
Nie tylko wzmocnicie tutaj swoje ciało, ale poprawicie ruchomość, kontrolę nad ciałem i poczujecie się sprawniejsi na co dzień. Tak więc jeśli macie możliwość, koniecznie przetestujcie ćwiczenia z wykorzystaniem Landmine, a jeśli chcielibyście, to mogę przygotować osobny film z konkretnym planem treningowym w stylu właśnie Landmine. Dajcie znać w komentarzu, zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli materiał był wartościowy i oczywiście bardzo, bardzo proszę o to, aby zasubskrybować ten kanał, no i dzięki temu nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia i jak zawsze trenujcie dla zdrowia, a nie dla ego. I jeszcze jedno. Nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.